AVIA Solar Sędziszów Małopolski nie zwalnia tempa. Sędziszowscy siatkarze po siedmiu meczach, wszystkich wygranych, są liderami czwartej grupy drugoligowej tabeli. Drużyna Tomasza Józefackiego po raz kolejny udowodniła, że w tym sezonie jest w wysokiej formie. Do tej pory siatkarze rozegrali siedem meczów, z czego nie przegrali żadnego spotkania. jedenastego listopada AVIA Solar Sędziszów Małopolski pokonała na własnym boisku Tyski Klub Siatkarski trzy do dwóch.
Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa, był to mega ciężki mecz. No ciężko się gra liderowi, każdy, kto przyjeżdża do nas, chce, chce z nami wygrać i dzisiaj naprawdę Tychy postawiły nam bardzo wymagające warunki i bardzo się cieszę, że, że w tym tiebreaku, mimo tego gorszego początku, wróciliśmy do swojej gry, tą przewagę, którą mieli zawodnicy z Tych, odrobiliśmy i później już kontrolowaliśmy w końcówce to wszystko.
Udowodniliśmy, że pomimo presji i trudnych początków potrafimy się zmotywować i walczyć do końca, mówi Łukasz Perłowski, kapitan AVIA Solar Sędziszów Małopolski.
Chcieliśmy zagrać po prostu swoją dobrą grę, którą, którą gdzieś te, przez te wcześniejsze mecze też, też pokazywaliśmy. Przede wszystkim no, mimo tego, że gdzieś tam przegrywamy, potrafimy odrobić tą, tą stratę i, i nawet te sety rozstrzygać na swoją korzyść. Także myślę, że to jest nasz, nasz taki atut.
Drużyna Tomasza Józefackiego dąży do tego, aby rozgrywki zakończyć będąc w czołówce tabeli. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. AVIA Solar Sędziszów Małopolski, mając aktualnie pozycję lidera, nie zamierza jednak odpuszczać i tracić ambicji.
Nie możemy popaść w jakiś hura optymizm. Jesteśmy niepokonanym zespołem i żeby to utrzymać, musimy kontynuować tą dobrą pracę na treningach, a i później koncentrację i takie mega dobre podejście do, do każdego następnego meczu.
Siatkarzom gratulujemy. Życzymy, aby ich kolejne mecze dostarczały kibicom równie silnych sportowych emocji, a wszystkie spotkania kończyły się zwycięstwem.